Moi roztomili, już je wieczōr, tōż mogym wōm rzyc, jako sie Starka powadzili ze Starzikiym we stodole. Yny dejcie pozōr, bo to je yny dlo tych, co majōm norymne nerwy. Wiycie, takich starzikōw a starek, co sie wadzili, było tysiōnce, dziesiōntki tysiyncy na cieszyńskij ziymi, możno aj na całym świecie, możno aj miliōny, bo taki schemat tego wadzynio był na cał-, w całej Polsce. A to ni ma tak, że sie tak moja Starka ze Starzikiym wadzili, bo wōm rzeknym, że ôto za lasym <clears throat> sie tak wadził Hanzel Kokot, dali kańsikej Wawrziczek, dali kańsikej Tumica. Bez wadzynio ni ma małżyństwa. A nojlepszy sie wadzōm Starka ze Starzikiym. A jako to było? Ôto wōm rzeknym. Adolf, wiela żeś dzisio pozbiyroł wajec? Dziesięć. Czymu? A macoł żeś ich? Ty kury? Bo wczora było dwacet. Na co, dyć kura nosi tela wajec, wiela poradzi, no ni? Drziszczesz, żerōm ôbili, kukurzice, trowa już wylazuje, tōż jōm zobajōm, miałyby by nosić wiyncyj tych wajec. Zofija, niy być wysrano. Yny sie do porzōndku podziwej w sōnsieku. Naozajst żeś tam niy był. Ôny rady tam w kōntkach noszōm, yny sie trzeba podziwać. Dziwołech sie tam, a nic tam ni ma. Tyś je cabalaty. Zbiyrosz wajca tam, kaj yny wiysz, że kury noszōm, a niy chce ci sie zōńść podziwać tam, hanej ôto za burdakiym. Wszyndzi żech sie dziwoł, a i za tymi skrzinkami. Na ni, bo tam żech wczora naszła piyńć. Pociaw, to ci ukożym. No, wiela tu, <clears throat> wiela tu, tu je, ani, ani jednego tu ni ma. Bo ich pies zeżroł. Puszczosz ty psy do stodoły, a ôny na isto ty wszystki wajca żerōm. Pies też musi roz za czas se wajco zeżrać, coby mioł szumne kudły. Wiysz co, Adolf? Jo tu chodzym kole tych kur, kormiym ich, a ty psu dowosz wszystki wajca zeżrać. Dycki ich wachujym, gōniym po polu, jaki wszystki wajca. Na wajca żerōm, a ty ich niy uwachujesz, bo se idziesz za chałupę na miedzę. Musisz przi każdej kurze siednōńć, a dować se pozór, pozór, kiej wajco wysro, darmo. Pierōnie, jak ty se, jak to ty se siednij przi tych swoich psach, bo wajca rod zeżeresz, a jak ich ni ma, to sie pytosz czymu. Wiysz co, Zofija, jo żech ze szpajski wajco wziōł jedno, ôto ze dwa, ze dwa tydnie tymu. Na ni, bo wczoraj żeś żroł ze ziemniokami a z kiszkōm. Ja, jedno, coch se go schowoł do kapsy, bo wszystki przedosz po chałupach. Na bo grejcarōw na wszystko chybio. Mało mosz? Wszystko z chałupy wysmyczysz, a potym żrać ni ma co, z wysraności. Wiysz co, Adolf, niech cie Pōnbōczek za to pokorze. Mie nie pokorze, yny ciebie, bo miasto se niechać jakisik wajco, kōnsek szpyrki a miynsa, Dōma, to wszystko w taszkach smyczysz na torg ku Cieszynu. Na bo pierōnie sakramencki widzisz, jaki to wszystko je drogi. Elektryka, wōngli. Ale dyć mosz pyndzyj rolnōm. Jo mōm swojōm ze szachty, a styknie nōm to na wszystko, a i bez twoich kur. Ale Adolf, telowne wajca, co sie, co sie furt tracōm, nie ser mie pyty, dej mi już pokōj. <clears throat> Wiysz co? Jo ci ty wajca kupiym w kōnzumie, a dej mi ty już świynty, świynty spokōj. Ja, na to mosz grejcary, pierōnie jedyn. Zofija, wiysz co? Już sie mi nie chce z tobōm rzōndzić. Idź w pierōny, zawrzyj sie w szopce, a siedź tam podciepie sakramencki. Idym, bo z tobōm już nie idzie wydzierżeć. W rzić mie ugryź, a ty mie sto razy, a nie roz. Bydziesz chcioł wajco, dioble ôszkliwy. To se kupiym, ty czarownico. Wyliż mi rzić. A ty mi dziesięć razy. Yny z wady chledosz, skyrs poru wajec. Jeszcze roz tu psy tukej na sōmsieku uwidzym, to ich pozabijōm. Zabij ich. To jo zazwōniym po policajtōw. Na ciebie policajtōw podciepie, bo mie żeresz cały żywot. Skyrs wajec. Wiysz co, Zofija? Idź do chałupy, bo już cie mōm dość. Jo cie też. Skyrs poru wajec po mnie bydzie pierōna ryczeć. Dyć se nie dōm. Gówno dostanie na wieczerzę. Niech se sōm zrobi. I widzicie? Tak sie wadzili starzik ze starkōm. <clears throat> Ale tak sie wadzili wszyski, tak sie wadziły wszyski starziki na cieszyńskij ziymi. Kapkã to było srandowne, kapkã to było straszne, kapkã to było tak, że ôni sie szkubli wiela, wiela razy, ale ôni tego potrzebowali. Bo jak sie tak długo ze sobōm żyje, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt rokōw, to to wadzyni to już je czynść małżyństwa.